Dzień dobry, StudioSprawKobiet, jak zwykle w piątek. Audycję dzisiaj prowadzi Justyna Szachowicz-Sempruch, a rozmawiam z Kasią Mickiewicz oraz Agnieszką Kaczmarczyk. Dzień dobry, witam Was dziewczyny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziewczyny obydwie tutaj, które siedzą ze mną tym razem w kawiarni. Nagrywamy Was z bardzo przyjemnego miejsca w Piasecznie, z samego centrum Fryderyka. Rozmawiają dzisiaj ze mną na temat swojej fundacji pod bardzo ciekawym tytułem, to znaczy nazwą Dziecięcy Uniwersytet Ciekawej Historii, w skrócie DUH, o której dzisiaj będziemy rozmawiać. Kasiu, przedstaw się proszę i powiedz mi, o co chodzi z tym duchem.
Kasia Mickiewicz, ja jestem wiceprezesem fundacji. Fundację założyłyśmy po to, żeby przybliżać dzieciom, młodzieży historię Polski, historię świata i dziedzictwo kulturowe. To jest taka forma, znaczy to są zajęcia, które mają funkcjonować w konwencji wyższych uczelni, w konwencji takiej nauki akademickiej, ale w formie przystępnej dla dzieci. Zajęcia będą ciekawe, nietypowe, niekonwencjonalne. Zapraszamy do współpracy podróżników, rycerzy z Mazowieckiej Grupy Rycerskiej. Współpracujemy z wykładowcami akademickimi, z uczelniami warszawskimi i chcemy po prostu zarazić dzieci naszą pasją do historii i naszym zainteresowaniem tym tematem.
A gdzie w ogóle odbywają się zajęcia?
Zajęcia będą odbywać się w aulach uczelni wyższych. Chcemy zorganizować to tak, żeby po pierwsze dzieci poczuły klimat poważnej nauki, żeby zobaczyły, że uniwersytet to jest coś fajnego, przyjemnego, a jednocześnie zupełnie innego niż szkoła. I będą się zajęcia odbywać w tych uczelniach, gdzie z kolei rodzicom będzie łatwiej nam dzieci przywieźć, to znaczy rozmawiamy z uczelnią Łazarskiego, rozmawiamy z Uniwersytetem Warszawskim, patrzymy też tak pod kątem praktycznym, żeby można było się zaparkować, żeby można było dojechać metrem czy tramwajem. Także tutaj, jak mówię, rozmowy jeszcze trwają co do wynajmu sali, ale na pewno będą to aule z uczelni wyższych. Natomiast warsztaty będą odbywać się w takich placówkach kultury jak Zamek Królewski, Muzeum Powstania Warszawskiego, tam, gdzie dzieci mogą z kolei dotknąć bezpośrednio eksponatu, dotknąć oczywiście w cudzysłowie, ale bliżej się z nim zetknąć.
Dlatego forma warsztatów to będą już takie zajęcia nie na uczelni, a jakby bliżej, jeszcze bliżej historii.
Wasza fundacja pod nazwą Dziecięcy Uniwersytet Ciekawej Historii, w skrócie DUH, powstała w Piasecznie. W związku z tym chciałabym zapytać, czy dzieci, o których rozmawiamy, będą właśnie z Piasecznej okolic, czy w ogóle jak gdyby otwieracie się na całą Warszawę, czy w ogóle województwo mazowieckie? Skąd dzieci?
Dzieci generalnie zapraszamy z Warszawy i z okolic, tutaj na terenie Piaseczna, dlatego że to jest nam najbliższa okolica. Oczywiście będziemy najbardziej zintensyfikowane prowadzić działania reklamowe i kampanię marketingową, ale projekt generalnie kierujemy i do warszawskich dzieci, i do podwarszawskich. Natomiast ten drugi tor, który prowadzimy, czyli Wywołaj Ducha i zajęcia organizowane w szkołach, kierujemy też tutaj do szkół tych, którymi osobiście jesteśmy zainteresowane, czyli piaseczyńskich, Lesznowoli i okolic, Złotokłosu. No ale na Warszawę się nie zamykamy. Oczywiście tam też wysyłamy nasze oferty i też bardzo chętnie współpracujemy.
A czy współpracujecie już konkretnie z jakimiś szkołami w Piasecznie?
Wszystkie szkoły piaseczyńskie otrzymały od nas program i zaproszenie do wzięcia udziału w programie Wywołaj Ducha, ale jeszcze czekamy na ich zgłoszenia, bo żadna nie odpowiedziała.
A ja mam takie pytanie, ponieważ nasza audycja leci z radia, które istnieje w Grójcu, a Grójec jak gdyby jest nieco poza piaseczyńskim terytorium. Czy byłybyście zainteresowane zaprosić również dzieci z Grójca i okolic?
Tak, oczywiście. Grójec jest w zasięgu naszych możliwości, nie jest bardzo oddalony od Warszawy, także jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to bardzo zapraszamy.
W takim razie do słuchaczek i do słuchaczy taka prośba o kontakt na Facebooka naszej fundacji StudioSprawKobiet, jeśli ktoś miałby pytania na temat Dziecięcego Uniwersytetu Ciekawej Historii, również podaję informacje bezpośrednio do fundacji.
www.duch.edu.pl albo przez Facebooka Fundacja Duch.
Fundacja Duch albo Fundacja StudioSprawKobiet. Prosimy o informacje, jeśli chcielibyście Państwo wysłać Wasze dzieci na uniwersytet. I w związku z tym mam jeszcze jedno pytanie. Co Wy robicie tak naprawdę, żeby przekonać dzieciaki do tego, żeby wejść na ten uniwersytet, żeby przełamać taką granicę? No bo tak naprawdę to jest takie pierwsze pytanie.
Szczerze mówiąc, jesteśmy ogromnie zaskoczone Zainteresowaniem, jakie wzbudziła nasza inicjatywa. Zapisy na uniwersytet zaczną się 15 maja, natomiast w tej chwili formularz zgłoszeniowy jest jeszcze nieaktywny, a już zgłaszają się rodzice i są przeświadczeni, że będzie to interesować ich dzieci. Także myślę, że drzemie w narodzie i potrzeba, i zainteresowanie tego typu zajęciami, dlatego że one są inne niż zajęcia dostępne w tej chwili na rynku. My chcemy opowiadać bajkę o historii, oczywiście pozostając cały czas w obrębie faktów, natomiast nie faktów typu data, wojna, przywódca, bo nie chcemy mówić o historii wojen, tylko o historii ludzi. Chcemy przekonywać to najmłodsze pokolenie, że historia jest po prostu potrzebna nowoczesnym ludziom. Nie tylko matematyka, nie tylko chemia, nie tylko języki, ale po prostu trzeba znać historię, żeby móc być pełnoprawnym i pełnoświadomym Europejczykiem.
Czyli rodzice, rozumiem, rozumieją taki sposób podejścia, zapisują swoje dzieci, a w ogóle o jakiej grupie wiekowej rozmawiamy?
Projekt kierujemy do dzieci ze szkół podstawowych i młodzieży gimnazjalnej, czyli to jest 6-15 lat.
A czy dzieci same już zgłaszają się również do Was z pytaniami? Macie już jakąś grupę roboczą?
No, grupą roboczą są nasze dzieci w ilości sztuk 5. Bardzo nam pomagają. Moje dziecko na przykład budzi się o 11 w nocy, przybiega z wymyślonym tematem, jaki chciałoby, abyśmy poruszały. Także szerokie grono i własnych, i znajomych dzieci jest tutaj wciągnięte, chociażby po to, żeby testować na dzieciach tematy wykładów, bo tematów w sumie w programie przygotowujemy 100. Będzie 5 grup wiekowych. Będą to najmłodsze dzieci, trzecioklasiści, czwarto-piątoklasiści, szóstoklasiści i piąta grupa gimnazjaliści. I każda z tych grup w ciągu roku szkolnego będzie miała 20 spotkań z nami, czyli mniej więcej wypada to co drugi weekend. No i w tej chwili cyzelujemy program zajęć, tak żeby on był spójny i żeby te wykłady faktycznie odpowiadały tym naszym ideom, czyli żeby uczyły dzieci, pokazywały dzieciom coś nowego, a jednocześnie bardzo interesującego i takiego, co zachęca później do własnych jeszcze poszukiwań, drążenia, dowiadywania się.
Jeszcze jedno pytanie przed przerwą. Zapytam Kasię w takim razie o kwestię dzieci związaną z czasem, no bo wiemy, że dzieci są strasznie przeładowane materiałem w szkole i w ogóle zajęciami dodatkowymi. Kiedy te zajęcia mają się odbywać i jak wykroicie dla nich czas?
Zajęcia w ramach projektu Dziecięcy Uniwersytet Ciekawej Historii będą się odbywały w weekendy, co drugi weekend. Generalnie celujemy w godziny przedpołudniowe. Mamy nadzieję, że jest to taki czas, kiedy akurat dzieci nie są bardzo zajęte i chętnie skorzystają z naszych zajęć. Natomiast zajęcia dla szkół będziemy uzgadniać z dyrektorami. Wtedy, kiedy im będzie odpowiadał termin, wtedy, kiedy nie będzie to specjalnie zakłócało pracy szkoły, to my przyjeżdżamy, organizujemy, pokazujemy, opowiadamy ciekawe rzeczy.
W takim razie jeszcze raz zapraszamy słuchaczy i słuchaczki do odszukania Dziecięcego Uniwersytetu Ciekawej Historii, w skrócie DUH, na Facebooku, ewentualnie naszej fundacji StudioSprawKobiet, a po przerwie będziemy nadal rozmawiać z Kasią Mickiewicz oraz Agnieszką Kaczmarczyk. Witamy w drugiej części naszej audycji. Rozmawiam dzisiaj z Kasią Mickiewicz oraz Agnieszką Kaczmarczyk o fundacji pod nazwą Dziecięcy Uniwersytet Ciekawej Historii, w skrócie DUH. Rozmawiamy o projektach, które wasza fundacja przeprowadza w zakresie zajęć indywidualnych oraz w kooperacji ze szkołami dla dzieci w wieku. Jeszcze raz, Agnieszko, przypomnij, w jakim wieku?
Dla dzieci 7-15 lat, a w zasadzie 6-15, z tym, że sześciolatki przyjmujemy, jeśli są pierwszoklasistami. Nie zapraszamy niestety dzieci zerówkowych, tylko pierwszoklasistów. Także cała szkoła podstawowa i całe gimnazjum to jest obszar naszego zainteresowania.
Dobrze, nie będziemy tutaj powtarzać waszych projektów, ja tylko powiem właśnie, że jeden z nich ma nazwę Duch, a drugi ma nazwę Wywołaj Ducha. Na Facebooku będzie się można dowiedzieć więcej, Facebooku waszej fundacji, którą można znaleźć pod nazwą Duch, tak?
Fundacja.
Fundacja Duch oraz ewentualnie również można się skontaktować z naszą fundacją StudioSprawKobiet. I teraz w drugiej części chciałabym pociągnąć nieco temat samej waszej fundacji. Skąd pomysł na to, żeby właśnie stworzyć Dziecięcy Uniwersytet Ciekawej Historii?
Agnieszko.
Pomysł dojrzewał w nas długo. Obie jesteśmy z wykształcenia humanistkami. Kasia jest historyczką, ja jestem politologiem, więc bardzo blisko nam do historii. No więc to jest pierwsza sprawa.
A dlaczego dzieci?
No, druga sprawa dlatego, że mamy dzieci i że te dzieci chodzą do szkoły i że bolało nas to, co się w szkole z historią ostatnimi czasy wyczynia, bo nowa podstawa programowa obcięła historię, wprowadziła zresztą jakąś taką karkołomną rewolucję w postaci tego, że kawałek de facto programu gimnazjum historycznego robi się w liceum, a wszystko po łebkach, bo została tylko godzina historii. Zresztą to nie jest moja opinia, tylko w ogóle środowisko nauczycieli historyków swego czasu bardzo się burzyło i w zasadzie chyba dalej się burzy na ten stan rzeczy.
Czyli można powiedzieć, że pomysł wziął się tak naprawdę z waszej głębokiej bolączki nad tym, że coraz mniej historii na dobrym poziomie bywa w szkołach. I to nie tylko podstawowych, ale również gimnazjalnych i licealnych, tak?
Zafascynował nas też pomysł generalnie uniwersytetów dziecięcych i przekazywania wiadomości, informacji w formie takiej poważnej nauki, nie jakichś tam zabaw, warsztatów, biegania i rysowania, tylko rzetelnego przekazywania wiedzy, ale w sposób ciekawy, taki, który może zainteresować i przede wszystkim rozbudzić pasję. I właśnie ta forma nas urzekła, z tym, że dostępne zajęcia w tej formie to zazwyczaj są takie fizyczno-przyrodnicze, generalnie z zakresu nauk ścisłych, a naszym zdaniem historia nadaje się nawet lepiej do tego.
Nauki ścisłe.
I dlatego postanowiłyśmy rozszerzyć tę konwencję na nauki też humanistyczne.
A jak to wygląda ze strony uniwersytetów? Kto z wami współpracuje? Czy na przykład takie zajęcia będą prowadzone przez profesorów, czy przez studentów?
Na przykład jednym z naszych wykładowców będzie profesor Jerzy Stępień, profesor prawa, ale tak naprawdę bardziej niż profesorów zaprosiliśmy do współpracy Doktorów, magistrów, doktorów. Wszyscy zresztą nasi wykładowcy mają tytuły naukowe. Wzięło się to z takiej naszej zasady, którą sobie postawiłyśmy, żeby wykładowca był niewiele starszy od słuchacza, żeby mówił do niego trochę jak starszy brat, starsza siostra, językiem nowoczesnym, żeby nawiązywał z nim taką partnerską relację podczas wykładu, bo sama forma wykładu to nie będzie taka klasyczna, czyli stoi wykładowca pod tablicą, a słuchacze słuchają. Na wykładzie będzie masa rekwizytów, będzie masa prezentacji, ale w formie na przykład urywków filmów czy reprodukcji dzieł sztuki. Wykładowca będzie, jak mówiłam, mówił takim prostym, fajnym, młodzieżowym językiem do dzieci. Będzie zakładał na głowę hełm albo togę i pokazywał, jak się wiąże. Także będą to takie zajęcia bardzo aktywne też dla samego wykładowcy. Dzieci będą mogły dotykać rekwizytów, będą miały też przygotowane materiały edukacyjne, którymi będą się posługiwać podczas wykładu. Także odpowiadając na Pani pytanie, współpracujemy z wykładowcami uniwersyteckimi, ale bardziej stawiamy na młodą kadrę. Natomiast zasadą jest to, że są to ludzie wykształceni z tytułem naukowym i to jest dla nas najważniejsze. W zasadzie naszymi okrętami flagowymi to będą wykładowcy właśnie. Jesteśmy fundacją, więc tutaj na jakąś szaloną reklamę nie mamy ani pieniędzy, ani też takiej potrzeby, bo chcielibyśmy przekonać rodziców właśnie poprzez jakość zajęć. I tutaj jakby stawiamy głównie na to, żeby to właśnie jakby wykładowca był tym najważniejszym, co dajemy słuchaczom.
Rozumiem, czyli jak gdyby wykładowcy oraz same mury uniwersyteckie mają dać Wam taką ramkę działań w ramach czegoś więcej niż po prostu zwykłe zajęcia interaktywne dla dzieciaków, które są prowadzone w przeróżnych miejscach, czy Piaseczna, czy Warszawy, czy Grójca. Dobrze, w takim razie życzę Wam naprawdę dużo sukcesów. Mi pomysł się osobiście bardzo, bardzo podoba. Kasiu, jeszcze chciałaś coś powiedzieć?
Chciałam dodać jeszcze, że oprócz tych wykładowców i murów uniwersyteckich oferujemy też dużo dodatkowych ciekawostek. Spotkania z podróżnikami, spotkania z Agnieszką Grudowską, która na rowerze przejechała całą Afrykę w ramach programu Afryka Nowaka.
Spotkania z bractwami rycerskimi i z całą masą ciekawych ludzi, o których więcej będzie na pewno wkrótce na Facebooku.
Powtórzcie jeszcze swoją stronę na Facebooku, bo to chyba jest najbezpieczniejsze źródło informacji na przyszłość.
www.facebook.pl/Fundacja Duch.
Albo jak to się po prostu w wyszukiwarce wbija Duch, Fundacja Duch, tak? I wtedy wszystkie nasze słuchaczki oraz słuchacze będą mogli Was odnaleźć ze wspaniałymi projektami pod tytułem Wywołaj Ducha oraz Duch. A teraz ostatnie moje pytanie będzie dotyczyło waszego takiego pomysłu na przyszłość, takiej wizji, którą się dzieliłyście ze mną na przerwie na temat e-learningu. O cóż tutaj chodzi?
W naszym projekcie na przyszłość, w projekcie naszego rozwoju mamy po pierwsze wyjście z zajęciami do innych miast, do dużych miast polskich, ale ostatnio rozmawialiśmy z osobami związanymi z Polonią amerykańską, też z Polonią rosyjską i otrzymaliśmy informację, że tamtejsze dzieci też bardzo chętnie chciałyby wziąć udział w takich zajęciach i poznać historię. To oczywiście byłaby bardziej historia Polski, ale byłoby im to bardzo potrzebne i byłyby bardzo zainteresowane. I zaczęłyśmy myśleć o e-learningu, który zresztą wcześniej też nam już, że tak powiem, chodził po głowie, ale dostrzegłyśmy realną potrzebę zrobienia takich zajęć właśnie poprzez internet. No tylko tutaj szukamy partnera biznesowego, który by nas wspomógł w zbudowaniu takiej platformy.
A co jest Wam konkretnie potrzebne?
Pieniądze.
Na zbudowanie czego?
Na stworzenie platformy e-learningowej, na przygotowanie kontentów, które tam zamieścimy, na przygotowanie reklamy i dotarcie do szerokiego grona Polonii w różnych krajach, no i na tłumaczenia przede wszystkim, bo my byśmy chciały dotrzeć też do Polonii, która już trochę jest
Zasymilowane.
zasymilowana, tak żeby jakieś kluczowe momenty przedstawić w językach tamtejszych. I tutaj na te tłumaczenia na pewno też dużo by poszło funduszy, bo to jest dosyć droga usługa.
Ale jeśli nie fundusze, o które w dzisiejszych czasach, jak wiadomo, nie najłatwiej, to ewentualnie również, rozumiem, współpraca z firmami, które na przykład przygotowują platformy, ewentualnie robią tłumaczenia i tak dalej, to co jest Wam potrzebne.
To właśnie są potrzebne osoby, które by to w ramach wolontariatu, w ramach współpracy z nami po prostu stworzyły. Myślę, że Musielibyśmy się spotkać już, rozmawiać o konkretach, co kto może wnieść, ale oczywiście, jeśli nie jakby fundusze na zakup takich usług, to po prostu takie usługi w ramach wolontariatu dla fundacji bardzo chętnie przyjmiemy.
Bardzo Wam dziękuję. Jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego. A właśnie, zanim zakończę, chciałam powiedzieć, że właśnie ten e-learning, o którym tutaj rozmawiamy, chodziło mi po głowie jeszcze jedno. Nie tylko chodzi tutaj o, rozumiem, Polonię na całym świecie, które chciałyby się uczyć historii, ale być może jest to też bardzo, bardzo fajny pomysł dla dzieciaków, które po prostu nie mogą wyjść z domu, dzieciaków na przykład, które są niepełnosprawne, dzieciaków, które w jakiś sposób są obłożone chorobą, długotrwale zajmują łóżka zamiast wychodzić do szkół, do klas, do przyjaciół. Myślę, że to też jest bardzo fajny pomysł na taką grupę docelową.
No właśnie o tym, tak jak mówiłam, o tym myślałyśmy pierwotnie, myśląc o rozwoju naszych projektów też w tą stronę. Natomiast teraz pojawiła się jeszcze ta informacja wręcz, że dzieci z zagranicy, Polacy mieszkający za granicą chciałyby się też uczyć historii, także te zajęcia e-learningowe są faktycznie wszechstronnie tutaj wskazane i potrzebne.
Wygląda na to, że rzeczywiście warto się skoncentrować na jakiejś współpracy. Zapraszamy osoby, które w jakikolwiek sposób chciałyby wspomóc fundację pod tytułem Dziecięcy Uniwersytet Ciekawej Historii. Na teraz i na przyszłość. Planów jest wiele, a ja żegnam się z Państwem. Rozmawiałam dzisiaj z Kasią Mickiewicz i Agnieszką Kaczmarczyk. Audycję prowadziła Justyna Szachowicz-Sempruch. Do usłyszenia za tydzień.